Dziś odkryjesz prawdziwe znaczenie owadów, które atakują Twoje życie. Musisz być bardzo ostrożny, ponieważ każdy z nich, który zostanie dzisiaj ujawniony, może być powiązany z czymś bardzo duchowym, co może wywołać wiele zagrożeń lub dobrych intuicji w Twoim życiu, więc że znasz wielką prawdę, poproszę Cię o pozostawienie lajka i subskrypcję kanału, ponieważ jestem pewien, że od dzisiaj Twoje koncepcje zmienią się raz na zawsze, gdy odkryjesz całą tę prawdę. W głębszy i bardziej duchowy sposób wszechświat wyznacza te maleńkie stworzenia jako wysłanników naszego oświecenia, przedstawiając nam kluczowe objawienia na temat sieci istnienia, w której swobodnie przepływają miłość, ekstaza i obfitość. Gdy tajemnice fizyki kwantowej zostają odsłonięte, rozumiemy, że nasza świadomość jest wielkim rzeźbiarzem naszego doświadczenia, a kiedy otrzymujemy wizytę tych duchowych istot, jesteśmy zaszczyceni szansą dostrzeżenia ukrytych powiązań, które splatają nas z nieskończonym, prowadząc nas ku wyższemu wymiarowi bytu. Zanurzeni w duchowej symbolice, która obejmuje zarówno mądrość, jak i boskie łaski, i gdy przyjmujemy niebiański projekt, który prowadzi nas do realizacji naszych najświętszych marzeń, pamiętajmy, że nauka jest odyseją intymnych powiązań i duchowych objawień. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się, że małe skrzydlate i pełzające istoty, które nieoczekiwanie pojawiają się na Twojej drodze, są w rzeczywistości posłańcami podwyższonej kosmicznej świadomości, emanacjami ogromnej i tajemniczej twórczej tkanki, która tworzy wszechświat? Wizualizuj przez chwilę, że każda istota, od najskromniejszych mrówek po eleganckie ćmy, w tym chrząszcze i świerszcze, służy jako delikatny kanał, przez który starannie tkana jest otaczająca nas rzeczywistość, w celu poprowadzenia nas wibrować.
Niebiańska harmonia.
W wirze emocji i spostrzeżeń transcendentalna esencja boskiej mądrości objawia się przed nami, tworząc złożoną i olśniewającą sieć znaków i cudów. Ona kieruje do nas zaproszenie, abyśmy zharmonizowali nasze istnienie z najwyższą i najbardziej wyrafinowaną wersją naszej istoty. Jednakże często jesteśmy tak pochłonięci złożonością i wyzwaniami codziennego życia, że w rezultacie ignorujemy subtelne i enigmatyczne przesłania, które wszechświat hojnie rozprzestrzenia na naszej drodze. Przesłania, które wzywają nas do przebudzenia się do rzeczywistości transcendentalnej, doświadczenia boskości w tu i teraz.
G.
Z drugiej strony pająki pojawiają się jako symbole prób i udręk, które przeplatają się na ścieżce naszej podróży. Drapieżniki żerujące na energii emanującej z gęstszych wibracji, tkają pułapki na swoją ofiarę, następnie wstrzykują truciznę, która upłynnia wnętrze schwytanego, a następnie pochłaniają przemienioną esencję niegdyś tętniącej życiem istoty. Kiedy pająki ukazują się w niezwykły sposób w Twoim otoczeniu, interpretujemy to jako kosmiczne przesłanie, wezwanie do medytacji nad przyciąganymi energiami i nad metamorfozą niezbędną dla Twojego duchowego rozwoju.
Rezonuje jako ostrzeżenie przed zbliżającymi się cieniami, energiami lub bytami, które wysysają Twoją witalność i zaciemniają Twoje światło, czy to poprzez nikczemne myśli, czy toksyczne przywiązania. Twoja dusza wzywa Cię do przebudzenia, do przemiany Twojego światopoglądu, zachęcając Cię do uwolnienia się z więzów, które Cię więzią. Kiedy będziesz pielęgnować wewnętrzny blask, pełen szczęścia i miłości własnej, zły wpływ tych obecności rozprasza się. W procesie swojej ewolucji odzyskujesz kontrolę, pielęgnując tylko te połączenia, które naprawdę wzbogacają Twoje życie. W wysublimowanej choreografii impulsów elektrycznych, z których wszyscy są kluczowymi graczami w wielkim teatrze świadomości kwantowej, spotykamy obecność boskości, nieograniczonej do fizycznych struktur sztucznych sanktuariów, ale zasiadającej na tronie w naszej świętej świątyni istota. Pozwólcie zatem, że skieruję wasze spojrzenie na głęboką symbolikę, jaką niosą ze sobą ci niebiańscy wysłannicy podczas swoich zagadkowych wizyt. Kontemplujmy kwiaty z istotne filary ziemskiego ekosystemu, dotknięte łaską stworzeń takich jak pszczoły. Ci, którzy wkraczają w Twoją przestrzeń, nie są zwykłymi gośćmi, ale nosicielami wizji pełnych odporności i głębokiego poczucia misji. Twoja obecność jest szeptem duszy potwierdzającym, że jesteś w momencie pełnego rozkwitu, rozprzestrzeniając nasiona, które obiecują wydać owoce w postaci realizacji niezrównanej słodyczy. Kontynuuj projekcję swojej świetlistej esencji na świat. Teraz trochę więcej o mrówkach, które wyróżniają się jako symbole współpracy i wspólnej pracy, a ich tony służą jako posłańcy różnych przeczuć. Hebanowe mrówki, które przecinają Twoją ścieżkę, są wysłannikami wdzięczności za Twoje sumienne wysiłki i wzmacniają wezwanie do wytrwania w Twojej podróży, obiecując Ci nieskończone błogosławieństwa kosmosu. Z drugiej strony szkarłatne mrówki zapalają sygnał ostrzegawczy, zwiastując bezpośrednie niebezpieczeństwa lub starcia w cieniu. Wszechświat wzywa nas do strategicznej gotowości i spokoju, zapewniając, że zrozumienie rozkwitnie naturalnie i ujawni swoje tajemnice, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Przejdźmy do biedronek, ozdobionych charakterystyczną czarną farbą, okrzykniętą we wszystkich kulturach nośnikami szczęścia i boskich łask. Ich napierśniki, zabarwione na czerwono wschodzącego słońca, szerzą odnowę i pasję, gdziekolwiek się pojawią. Spotkanie z biedronką, czy to delikatnie lądującą na tobie, czy też przekraczającą twoje pole widzenia, powinno zostać odebrane jako święty dotyk boskości. Przypominają nam o subtelnej ochronie, która nas otacza, zachęcając nas do korzystania z bogactwa, szczęścia i dobrego samopoczucia, które płyną z nieograniczonego morza możliwości, które jest naszym prawem z urodzenia. Te maleńkie istoty niosą ze sobą także mistyczny bodziec. Według starożytnych tradycji zobaczenie pary tych owadów zwiastuje podwojenie błogosławieństw i dobrobytu.
Istnieją mity, które zapewniają, że jednoczesne spotkanie siedmiu biedronek jest zapowiedzią spełnienia żarliwych pragnień, natomiast widok zgrupowania obiecuje cud bliski objawienia się. Niezależnie od tego, ile z tych czarujących istot odwiedzi, najważniejsze jest, aby pozostać otwartym i gościnnym, podczas gdy przewodnicy duchowi i przodkowie maszerują u twojego boku, zapewniając, że źródła cudów i świetności będą wieczne. Idź zdecydowanie, bo podążasz drogą przeznaczoną dla ciebie. Przejdźmy do jaszczurki, której nieoczekiwane pojawienie się na twoim terytorium może nieść ważne znaki. Chociaż ten gad jest daleko od królestwa owadów, niesie ze sobą ostrzeżenia, dzięki którym możesz zachować czujność w obliczu dwulicowości postaci wokół ciebie. Jaszczurki pojawiają się niczym wartownicy, sygnalizując obecność ludzi, którzy szerzą kłamstwa lub generują wokół siebie złośliwe szepty. Namawiają nas, abyśmy zachowywali rozeznanie, w kim pokładamy zaufanie, eliminowali szkodliwe powiązania, a w razie potrzeby działali odważnie i pokojowo. Czasami spotkanie z muchami może okazać się uciążliwe, reprezentując okresy głębokiego zużycia życiowego. Jeśli czujesz się wyczerpany fizycznie i emocjonalnie, przytłoczony ciężarem stresu i masz skłonność do skupiania się na negatywnych myślach, muchy pojawiają się jako pilne wezwanie do oczyszczenia i ożywienia duchowego schronienia. Chociaż ich obecność może budzić odrazę, ze względu na skojarzenia z brudem i chorobą, istoty te wzywają nas do stawienia czoła najgłębiej zakorzenionym niepewnościom, ucząc nas, że nawet w najciemniejszych chwilach kryje się obietnica odnowy i osobistej ewolucji. W tej olśniewającej tkaninie życia twoje istnienie wibruje w zgodzie z najśmielszymi pragnieniami twojej istoty, oddając esencję i życzliwość emanującą przez ten bogaty gobelin pracowitych istot. Obserwuj świerszcze, których pieśni pod księżycem przynoszą wróżby szczęścia, otaczając przestrzeń melodiami przypominającymi eteryczne uściski bliskich, którzy poprzedzili nas w podróży poza ten plan. Kiedy znajdziesz świerszcze w swojej zagrodzie, postrzegaj je jako ambasadorów swoich przodków i duchowych mentorów, szepcząc zachęty. Jesteśmy z tobą, słyszymy twoje prośby, nasza miłość do ciebie jest ogromna. Pozostań wierny płomieniom swojej pasji. Zachęcają do wewnętrznej podróży w poszukiwaniu bogactw ukrytych w twojej istocie, do przebudzenia ukrytych możliwości i przyjęcia tej starożytnej siły życiowej, która ożywia i przemienia twojego ducha. Ponadto pojawienie się żółtego motyla jest uznawane w wielu kulturach za dotyk niebiańskiego błogosławieństwa, boskie potwierdzenie, że twoje dążenia i wybory, czy to przeprowadzka do nowego domu, rozpoczęcie twórczego projektu, czy też radzenie sobie ze złożonością relacji, mają znaczenie harmonię z ostatecznym przeznaczeniem. Nieoczekiwany lot tych motyli przez twoje życie jest znakiem, a dokładniej wezwaniem do duchowego przebudzenia, potężnym odgłosem wiecznej prawdy.
Kiedy żółte skrzydła pojawią się w Twoim spojrzeniu, pozwól, aby starożytna mądrość wzniosła Twoją istotę, ożywiając Cię inspiracją i rozmachem. Gdy będziesz podążać za delikatnym, ale zdeterminowanym rytmem swojej duszy, każdy Twój krok będzie rezonował z przekonaniem i celem, ponieważ to, co się rozwinie, jest doskonale zaaranżowane na ten moment we wszechświecie. Podobnie spotkanie z majestatycznymi ćmami o szerokich, gościnnych skrzydłach zwiastuje okres głębokiej transformacji. Zapowiadają osobistą lub zbiorową metamorfozę, oświetlając Twoją trajektorię w kierunku ponownego przebudzenia w Twoim istnieniu, zaproszenie do rozpoznania i przyjęcia znaczących zmian, które manifestują się w Twoim otoczeniu. Zagłębiając się w duchową esencję karaluchów, zobacz je jako istoty, które przezwyciężyły katastrofy i przetrwały czasy niewy przeciwności losu. Postrzegaj ich jako zesłanych z nieba, przynoszących cenne lekcje na temat sztuki odporności. Jego obecność w Twoim życiu jest zaproszeniem do znaczącej introspekcji, zmuszając Cię do porzucenia wygód tego, co znane, przyjęcia nowego światopoglądu i uwolnienia się od starych przekonań i praktyk, które ograniczają Twój rozwój. Karaluchy reprezentują niesamowitą wewnętrzną siłę potrzebną do pokonywania wyzwań, odzwierciedlając nieograniczone zdolności adaptacyjne oraz potencjał odnowy i rewitalizacji ich esencji. Często spotykamy ćmy, które zwabione nocnym blaskiem wykonują taniec na szybach, poruszane intensywnym boskim wezwaniem, wyruszając w niestrudzoną podróż w poszukiwaniu najczystszej prawdy. Zatem, gdy są obecne w Twoim otoczeniu,